Cześć wszystkim, tu Dezy z TCGN i zapraszam Was na kolejny, już chyba ostatni odcinek z serii Jak zbierać karty Pokémon. W zeszłym tygodniu opowiedziałem Wam trochę, co możecie znaleźć, jakie informacje możecie znaleźć na kartach Pokémon. Tym razem przeniosę się na drugi najważniejszy typ karty, czyli karty typu Trainer. No i tak, nie ma jednego typu karty Trainer. Karty Trainer dzielą się na kilka podtypów. No i po kolei przejdę po tych podtypach i opowiem, gdzie znaleźć informacje o tym, do jakiego podtypu karta należy. No i oczywiście powiem też o pewnym specjalnym rodzaju karty Trainer, który ostatnio możecie w boosterach trafić. Zatem przechodząc już do tych podtypów, może zacznę od moim zdaniem najważniejszego. Jest to Supporter. Informacje o tym, jaki to jest typ karty Trainer, znajdziecie w lewym górnym rogu. To pojawiło się tak naprawdę od generacji Scarlet Violet takie bardzo wyraźne rozróżnienie między kartami typu, i uwaga, bo wymieniam wszystkie typy kart Trainer, pomiędzy kartami typu Supporter, Item, Pokémon Tool, pomiędzy Special Energy, no i oczywiście Stadium. No ale zacznijmy od Supportera. Supporter jest to specjalny rodzaj karty, ponieważ zazwyczaj przedstawia jakąś postać z uniwersum Pokémon. No i dodatkowo ma ona, bym powiedział, największy efekt, jeśli chodzi o rozgrywkę. W największym stopniu spośród wszystkich typów kart Trainer wpływa ona na rozgrywkę. No i stąd jest to ograniczenie, które zresztą w prawym dolnym rogu w tym ruleboxie możecie znaleźć, że możecie zagrać tylko jedną kartę typu Supporter w trakcie swojej tury. No i w sumie na tym by się opierała różnica, to znaczy na tym się opiera to, czym ta karta, akurat ten typ trainera różni się od innych. Oczywiście dlaczego tak jest, jakie są najbardziej grywalne supportery w tym momencie, wszystko będzie w dalszych seriach, które planuję, ale na ten moment tyle powinno wystarczyć. Teraz tak, jeśli chodzi o górną część karty, no to po prawej stronie macie informację, że to jest trainer. Po lewej, tak jak wspomniałem, macie wypisany, jaki to jest typ karty trainer. Macie pod tym typem nazwę tej karty, no i oczywiście poniżej jest ilustracja, a pod ilustracją znajduje się opis działania karty. No i w sumie powiedziałbym, że to są najważniejsze cechy. Oczywiście w lewym dolnym rogu jest ten, bym powiedział, mały boksik, który informuje Was o tym, czy karta jest legalna do gry. Oczywiście jest też informacja o tym, z jakiego setu pochodzi, no i jaki numer w danym secie i jakiej rzadkości jest ta karta. Wszystkie te znaczki omówiłem w poprzednim odcinku, więc oczywiście odsyłam Was do poprzedniego odcinka, jeżeli chcecie dokładnie wyjaśnienie, co te znaczki oznaczają. Natomiast ja przejdę już do kolejnego typu karty, czyli do karty typu item. Karta typu item, no to jest, bym powiedział, jeden z najważniejszych zaraz po supporterze typie kart. Co on ma w sobie takiego unikatowego? Itemy mają w sobie tą unikatową cechę, że możecie kart typu item zagrać w swojej turze tyle, ile chcecie. No właściwie tyle, ile macie na ręce. No bym powiedział tak, bo pewnie chcielibyście zawsze więcej. No i w sumie tyle. One mają trochę mniej wstrząsające dla rozgrywki konsekwencje zagrania. Niemniej jednak są bardzo ważną częścią każdego deku. Bardzo mocno wpływają na to, czy wasz deck jest lepszy czy gorszy do gry. No i oczywiście, tak jak w poprzednim typie karty, macie napisane, że to jest karta typu Trainer w prawym górnym rogu, w lewym górnym rogu macie znowu informację o tym, jaki to jest typ karty Trainer, no i poniżej nazwa karty, ilustracja i opisany efekt jej działania. Tak jak pewnie zauważyliście kolejną różnicę, karty typu Supporter charakteryzują się takimi czerwonymi elementami, czyli napis Supporter jest czerwony, tutaj macie takie czerwone paseczki, natomiast item to jest kolor niebieski. Dalej przechodzę do trochę innego typu karty, czyli tym razem Pokémon Tool. Tu już zauważyliście ogromną różnicę w wyglądzie, ale nie przejmujcie się, to tak specjalnie. Jeśli chodzi o zwykłe karty Pokémon Tool, no to niczym się praktycznie nie różnią od poprzednich dwóch. Tym charakterystycznym kolorkiem będzie kolor fioletowy, a charakterystyczną cechą tej karty jest to, że tą kartę podczepiacie do Pokémona znajdującego się w grze. No i tutaj macie takiego ruleboxika, że możecie dołączyć dowolną liczbę Pokémon Tools do swoich Pokémonów podczas twojej tury, ale możecie dołączyć tylko jedną taką kartę do jednego Pokemona. No i w sumie wyjaśnia. Samo to, jak te karty działają w grze, no to chyba raczej wyjaśnia to, że one mają wpływ na zachowanie Pokemona, na jego właściwości. No mniej więcej tak to się odbywa. A dlaczego ta karta w ogóle wygląda inaczej? No bo tutaj chciałem wam pokazać, że ostatnimi czasy pojawiły się karty typu Ace Spec, czyli takie o wiele mocniejsze wersje trainerów. Co je wyróżnia? Po pierwsze to, że mimo iż to są zazwyczaj karty typu Item, typu Pokémon Tool albo Special Energy, ostatnio również Stadium, to mają one o wiele większe efekty na rozgrywkę niż standardowe wersje takich kart. No i w związku z tym tutaj w prawym dolnym rogu, prawie żebym powiedział, no po prawej stronie karty macie ruleboxa, który mówi, że możecie tylko jedną kartę Ace Spec zawrzeć w swoim deku. No jest to ogromne ograniczenie, ale z drugiej strony te karty są na tyle potężne, że zdecydowanie trzeba było je w ten sposób ograniczyć. Pozostała część karty jest ta sama, zarówno w przypadku zwykłych Pokémon Tool, jak i w przypadku Pokémon Tool w wersji Ace Spec. Jest po prawej stronie napis Trainer, po lewej oznaczenie, co to jest za typ trainera, jest nazwa karty, ilustracja i opis efektu działania karty. Dalej przejdę do kolejnego typu karty, jest to Stadium. No i tutaj znowu, co wyróżnia Stadium? Na pewno kolor zielony, to możecie zapamiętać, że Stadium jest zielony. Sam wygląd karty jest standardowy. No i różnica znowu, co jest unikatowe dla działania karty Stadium, to jest to, że możecie zagrać ją tylko raz w turze, czyli praktycznie jak supportera, ale z drugiej strony karta stadionu zostaje w grze nawet po waszej turze i efekty tej karty są w grze przez kolejne tury do momentu, dopóki stadion nie zostanie jakimś efektem innej karty zutylizowany, bym powiedział, Ewentualnie dopóki nie zostanie zamieniony na inny stadion. No i w sumie tyle. No to najważniejsza różnica względem innych, możecie zagrać raz na turę i efekty tej karty pozostają nawet po zakończeniu waszej tury, jeżeli ta karta jest nadal w grze. Oczywiście wszystkie, bym powiedział, cechy wyglądowe, czyli nazwa, czyli ilustracja oraz opis działania karty wygląda tak samo jak w przypadku wszystkich poprzednich typów trainerów. No i został nam ostatni typ karty trainer do omówienia. Jest to Special Energy. Special Energy charakteryzuje się oczywiście kolor taki szary, srebrny. No i tutaj znowu jest to unikatowa karta wśród trainerów, jak zresztą każda. I nie do końca to jest karta trainer, bo tak naprawdę to jest karta Energy, jak widzicie w prawym górnym rogu, ale chciałem ją tu zawrzeć ze względu na to, że Basic Energy tak naprawdę nie ma co omawiać, bo to jest bardzo prosta karta. Natomiast te karty to są karty energii, które mają dodatkowo jakieś efekty. Tak przykładowo Jet Energy to jest oczywiście karta, która dostarcza energię, tak jak jest tu napisane, że tak długo jak ta karta jest doczepiona do Pokemona, zapewnia jedną energię typu Colorless. I teraz jest poniżej ten specjalny efekt, czyli kiedy dołączacie tą kartę z waszej ręki do jednego z Pokemonów znajdujących się na ławce, zmieniacie tego Pokemona z waszym aktywnym Pokemonem. No i takich kart jest wiele, one mają różne efekty. Jest Double Turbo Energy, która po prostu dostarcza jedna karta dostarczająca dwie energie. No naprawdę tych energii jest w tym momencie, jeśli chodzi o Special Energy, bardzo dużo. No i to jest osobny typ karty. O tym musicie pamiętać. No i reszta jest tak jak w pozostałych omówionych kartach, czyli prawy górny róg typ karty, czyli w tym wypadku Energy, lewy górny macie podtyp, czyli Special Energy, dalej jest nazwa, jest ilustracja i jest opis działania, no i oczywiście w lewym dolnym rogu, jak w każdym poprzednim przypadku, macie właśnie oznaczenia, czy karta jest legalna do gry, z jakiego setu pochodzi, jaki ma numer i jakiej jest rzadkości. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną dzisiaj, że oglądaliście całą tą serię. Myślę, że to będzie ostatni odcinek z tej serii, no bo tak naprawdę jeśli chodzi o same podstawy tego, jak kolekcjonować i czym się charakteryzują karty Pokémon, omówiłem. Natomiast zapraszam Was na kolejne serie, które się będą pojawiały, bo już parę pomysłów w głowie mam. Zresztą zobaczycie, myślę, że całkiem niedługo, co to będą za serie i jak będą wyglądały. No i oczywiście zapraszam Was na naszą stronę internetową, na której się dowiecie, gdzie kupić wszystkie te karty i wszystkie te produkty, o których mówiłem, najtaniej, jak złapać najlepsze promocje. No i oczywiście ostatnio również prowadzę sekcję o nadchodzących setach, w których znajdziecie informacje o setach, które jeszcze nie wyszły, a które się dopiero pojawią. Dodatkowo zachęcam Was do zajrzenia w opis filmu, gdzie znajdziecie sposoby na to, jak nas wesprzeć. No i oczywiście gorąco Was zachęcam do wejścia na naszego Discorda, do dołączenia do naszego kanału, no bo tam no już w sumie żywe dyskusje się toczą co do tego, jak wygląda ten nasz świat, zarówno grania, jak i kolekcjonowania kart Pokémon. Tymczasem ja Wam dziękuję i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!